Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj przedstawię wam teorię na temat tego, co wydarzyło się z Raticatem Garrego lub Blue w grach Pokémon Red and Blue. Ale zanim zaczniemy ten materiał, chciałbym was serdecznie zachęcić do postawienia łapki w górę pod tym materiałem, jak i subskrypcji na tym kanale, aby nigdy nie przegapić tego typu odcinków. No co, lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Seria Pokémonów dała początek dziwnym legendom i plotkom, z nawiedzonych kartridży po muzykę w grze, która rzekomo doprowadza młodych graczy do szału. Podczas gdy Pokémon Lost Silver jest sprytnie zbudowaną grą fanowską, a Lavender Town Syndrome to legenda, która powstała na podstawie niesławnego odcinka anime Pokémon, istnieje jedna ciągnąca się plotka z gier Pokémon, która nie da się ani udowodnić, ani obalić. Chodzi tu dokładnie o legendę o martwym Raticate'cie Garrego, czy też Blue z gier Pokémon pierwszej generacji. Teoria numer jeden. Twój pierwszy rywal. Garry Oak to najpopularniejsze imię rywala gracza w grach Pokémon Red and Blue na Game Boya, na jakie wpadli młodzi gracze w latach dziewięćdziesiątych. Natomiast postać ta używa także innych imion, w tym Blue lub dowolnego niestandardowego imienia, które gracz nada mu na początku gry. Gary jest znany w fandomie Pokémon z tego, że zawsze jest o krok przed graczem. Jeśli na przykład wybierzesz Charmandera jako swojego starterowego Pokemona, ten automatycznie wybierze Squirtla i zyska nad tobą stałą przewagę taktyczną, ponieważ Pokémon typu wodnego przeważają nad typem ognistym. Gary jest arogancki, ale zarazem sympatyczny. Być może dlatego fani Pokémon wciąż zastanawiają się nad zniknięciem jednego z jego Pokémonów i zastanawiają się, czy postać gracza Ash lub Red, czy ktokolwiek inny, w zależności od wybranej nazwy, jest odpowiedzialny za jego śmierć. Postać gracza spotyka i walczy z Garem kilka razy w trakcie swojej podróży, ponieważ Pokémony to gra, która kręci się wokół łapania i trenowania Pokémonów, a dodatkowo liczba Pokémonów obu postaci rośnie w miarę postępu w grze. Jednak każdy trener Pokémonów ma swoich faworytów, tak samo jak i Gary. Jego skład niewiele się zmienia podczas gier Pokémon Red and Blue, za jednym wyjątkiem, czyli właśnie Raticate'a Garrego. Mniej więcej w połowie gry walczymy z Garym na statku o nazwie S S N. W jego drużynie znajduje się Pidgeotto na poziomie dziewiętnastym, Raticate na poziomie szesnastym, Kadabra na poziomie osiemnastym i wersja jego starterowego Pokemona na poziomie dwudziestym. Większość tych Pokemonów to rozwinięte wersje Pokemonów, z którymi walczymy wcześniej w grze, w tym Rattata, który stał się Raticate'em przed swoją walką na S S N. Jednak następnym razem, gdy spotykasz Gary'ego, jego Raticate zniknie. Zamiast tego ma Pidgeotto na dwudziestym piątym poziomie, Gyaradosa na dwudziestym trzecim poziomie, Growlithe'a na dwudziestym drugim poziomie i Kadabra na dwudziestym. Co stało się z Raticate'em? Niektórzy teoretycy spiskowi Pokemonów uważają, że odpowiedź leży w miejscu, w którym gracz walczy z Garem, czyli Pokémon Lavender Town. Pokémon Tower to po prostu cmentarz Pokémonów, a podczas gdy gracz odwiedza to miejsce, aby zbadać to miejsce, nie jest jasne na początku, dlaczego Gary tam jest. Niektórzy fani zakładają, że Gary jest w Pokémon Tower, aby odwiedzić grób swojego zaginionego Pokemona, czyli swojego Raticate'a. A jeśli tak, to w jaki sposób Raticate umarł? Teoria grobu Raticate'a.
Według popularnej teorii Raticate został poważnie ranny w walce z graczem w S S N. Z powodu zamieszania na pokładu statku Gary nie był w stanie dotrzeć do Pokémon Center wystarczająco szybko, aby uleczyć Raticate'a, co doprowadziło do śmierci gryzonia. W rzeczywistości w kodzie gry istnieje dialog, w którym Gary pyta gracza w Pokémon Tower, czy wiesz, jak to jest, gdy Pokémon umiera? No więc, co o tym myślicie? Czy Raticate Gary'ego umarł w wyniku szczególnie ciężkiej walki? Po pierwsze, w ostatecznej wersji gry Gary nigdy nie pyta gracza, czy wie, jak to jest, gdy umiera Pokémon. Zamiast tego mówi: co tu robisz? Twoje Pokemony nie wyglądają na martwe. Mogę przynajmniej sprawdzić, że one zemdleją. Chodźmy, kolego. Dla porównania nie- niektórzy inni żałobnicy w Pokémon Tower wymieniają swoje martwe Pokemony po imieniu. Co więcej, gdy pokonasz Gary'ego, ten przyznaje, że przyszedł tutaj, aby złapać Cubona i Marowaka. Jakkolwiek na to spojrzeć, niewiele wskazuje na to, że Gary jest w Pokémon Tower, aby odwiedzić grób swojego Raticate'a. Co prawda, nic z tego nie wyjaśnia, dlaczego Raticate'a nie ma już w składzie Gary'ego. Teoria Raticate'a w komputerze. Nigdy nie wiemy się dokładnie, gdzie trafił gigantyczny, zmutowany szczur Gary'ego, ale to dość dobre przypuszczenie. Gary po prostu zapakował stworzenie do kompa, to znaczy, że przechował go razem z resztą swoich nadwyżkowych Pokemonów. Rattata i Raticate to niezłe Pokemony, z którymi można zacząć grę, ale szybko stają się deklasowane, jeśli nie zostaną odpowiednio wytrenowane. I tak to wygląda. Gary odwiedza Pokémon Tower, aby złapać Cubone'a, a Raticate prawdopodobnie wciąż żyje, choć tak naprawdę trudno nazwać życie Pokemona marniejącego w P C-cie. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem i dajcie koniecznie znać, co waszym zdaniem stało się z jego Raticate'em. A my widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam wspierający za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.